Siemka widzowie, ja jestem Alex i wiem, że te serwery są prawie ciągle wyłączone, więc polecam wam serwer CzilujeBombe.aternos.me, bardzo fajny serwer. Oczywiście na tym serwerze sobie gra się survival. Dam tam komuś jakieś itemy, pierwsza osoba na serwerze dostanie admina. Wpadajcie na serwer. Polecam. Jeśli gracie w Minecrafta, napiszcie w komentarzu, a na pewno odpiszę. Zostaw suba, lajka, mordeczko, CzilujeBombe.aternos.me. Zaraz wam zaprezentuję. Zostaw suba, lajka, mordeczko. Nie przegap następnych filmów. Czemu byś miał przegapiać? Ale oczywiście ten serwer jest bardzo fajny. Oczywiście wy widzicie teraz taką piękną rzekę, tylko to są shadery i w tym problem. I jeszcze wam coś pokażę. I oczywiście też i moje shadery tak samo sprawiają, że to jest takie piękne. Oczywiście bardzo. Oczywiście zostawcie suba, lajka, jeśli lubisz takie serwery. Survival. Oczywiście mogę zrobić serwer Bedwars, tylko by to mnie kosztowało dużo pracy. Kiedyś miałem właśnie serwer z Bedwars, tylko mi się usunął i miałem nawet NPC-ty, które teleportowały na Bedwars. Więc teraz to mam taki piękny serwer survival. Oczywiście bardzo polecam. No bo są bardzo dobre takie serwery. No bo bardzo lubię, jak wbijacie na moje serwery, widzowie. Oczywiście przypomnę, CzilujeBombe.aternos.me.
Więc teraz zrobię cięcie i widzimy się po cięciu. Dobra, widzowie. Oczywiście, jeśli lubicie ten serwer chociaż trochę, napiszcie. No chociaż nigdy nie graliście. Możliwe, że ktoś może wygrać na tym serwerze admina na jakichś eventach albo VIPa i dostanie ode mnie itemy. Oczywiście bardzo lubię, gdy wbijacie na moje serwery. Oczywiście wpadajcie na mój serwer Chilluję Bombę. Znowu przypominam. Dobijamy do 2000 subskrypcji. Oczywiście mi się czanki nie regenerują przez te shadery. No to ale zaraz zmienię te shadery, więc spokojnie. Nawet pokazuję, jak zmieniam. Graficzne, shaderki, nie. Shaderki, Librus Shaders. To coś zmieniło. No, to się zmieniło, czekajcie. No, zmieniło niestety. Oczywiście ten serwerek jest bardzo fajny. Oczywiście mam teraz... Coś mi się czeki dzisiaj nie regeneruje. Serwerek jest bardzo fajny. Nawet mógłbym z kimś nagrać odcinek. Ten, kto pierwszy wbije na serwer, możliwe, że dostanie od VIP-a. A może jeszcze lepszą z VIP-a, super VIP-a. Oczywiście. Napiszcie, czy lubicie, gdy dostajecie rangi na serwerach za darmo. A my zaczynamy się zabudowanie miasta. Więc miasto będziemy budować na jakimś płaskim terenie i pomyślmy, gdzie to by można było zrobić, widzowie. Miasto powinno być w jakimś miejscu, gdzie jest bardzo płasko, widzowie. Więc możliwe, że zrobimy miasto w tym miejscu właśnie, w którym widzicie, wyświetla wam się na ekranie. Więc chyba będzie tutaj.
Bierzemy Game Mode Creative i jesteśmy już. I tutaj już oczywiście nie widzicie tego kolorowego, teraz mi tak nie ścina postaci. I tutaj oczywiście wszystko pięknie, tylko włączamy dzień. I tutaj robimy Zyronsowice. Tutaj będą moje Zyronsowice. Więc widzowie, tutaj robimy dom. O, o, o. O, o. Kurde, dużo z tym pracy będzie. Albo mury zrobię tutaj. Nie wiem, widzowie, tutaj zrobimy ogólnie naszą wioseczkę. Więc tutaj nie wiem, czy robić mury. Oczywiście Wojan używa game moda poza odcinkami, ale możliwe, że nie używa, tylko mu przez przypadek to wyłączył. Możliwe, że Wojan nie używa koniecznie game moda. Więc tutaj mamy już coś takiego. Więc nie wiem, czy robić dalej te mury, czy tutaj coś innego nie zrobić. A może coś... A dobra, zrobię tutaj O, wiem! Zamiast mosta tu robię lobby. Lobby tu będzie, tylko muszę to usunąć. A, widzowie, regulamin serwera muszę robić. Tu będzie nie. Tu nie jest płasko. Trochę mi to zasłania. Dobra, nikt tego nie widzi. Kordy. Dobra, kordy tego, są takie kordy tego, jak widzicie. I gdy wbijecie na serwer, ukryję tutaj skrzynkę z nagrodą ode mnie. Diamentowa zbroja i netherite'owy miecz. I trójząb. Kilof. Kilof. Żelazny i jedzenie. I Enchant Zyrons Protection 4 4 4 4. Enchant Zyrons Fire Aspect 2. Enchant Zyrons Sharpness 5. Enchant Zyrons Efficiency 4 to chyba maksymalna chyba. Jeśli 5, no to i tak dam tutaj takie i tak.
I dajemy itemki. I ostatnie to elytra. I wszędzie fajerwerki. Albo nawet trzy elitry. I dajemy coś takiego. I pamiętajcie, że tu jest ta skrzynka. Macie tutaj kody. I oczywiście wpadajcie na serwer. Mam nadzieję, że wbijecie. Zostawcie suba, lajka, więc pa pa!